Nikt o nim nie mówi, a to on zatrzymał potop Turków, Mołdawii i tatarskiej ordy. Człowiek, którego historia wymazała, ale południe Polski pamięta do dziś, kiedy Tatarzy schodzili z stepów jak burza, a Mołdawia knuła układy z sułtanem. Na Pokuciu paliły się wsie. I wtedy pojawił się on, Mikołaj Firlej. Nie bohater legend, bohater granicy. Gdy hospodar mołdawski próbował wyrwać Polsce Pokucie, Firlej wszedł do niego jak burza i kazał oddać, co należało do korony. Gdy Tatarzy wysłali zwiad, żeby sprawdzić, gdzie jesteśmy słabi, nie wrócił ani jeden z nich. Gdy Mołdawia szykowała się do zdrady, a orda zbierała konie, on przesunął chorągwie tak, że cały południowy szlak nagle stał się dla wroga śmiertelną pułapką. Nie wygrał jednej wielkiej bitwy, bo nie dopuścił, żeby w ogóle do niej doszło. To przez takich ludzi Rzeczpospolita mogła oddychać. To dzięki takim ludziom południe nie spłonęło. I to dzięki niemu mamy dziś historię, którą można opowiedzieć. Pełne słuchowisko już jest na kanale. Hetman, który zatrzymał potop Turków. Zapomniany obrońca Pokucia. Nie przegap tego.